siedem T P, czyli polski czołg lekki skonstruowany przed drugą wojną światową. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku kupiliśmy od brytyjskiego przedsiębiorstwa zbrojeniowego o nazwie Vickers trzydzieści osiem czołgów Vickers Six Ton, wszystkie w wariancie dwuwieżowym wraz z licencją na produkowanie ich w naszym kraju. Nazwa siedem T P, czyli siedmiotonowy polski, choć sam pojazd ważył niemal dziesięć ton. Wraz z T K trzy i T K S siedem T P był podstawową bronią polskich sił pancernych w wojnie obronnej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Czołg dwuwieżowy posiadał dwa karabiny maszynowe W Z trzydzieści, natomiast jednowieżowy wyposażony został w jedną armatę czołgową Bofors W Z trzydzieści siedem i karabin maszynowy W Z trzydzieści. siedem T P miał trzyosobową załogę, mierzył ponad cztery i pół metra długości, niemal dwa i pół metra szerokości i dwa metry wysokości. Po wojnie w Polsce nie zachował się ani jeden wóz tego typu.